Szczyt klimatyczny TOGETAIR trwa, a jeśli chodzi o motoryzację, to jest również bardzo ważny aspekt, jeśli mówimy o trosce o nasze środowisko. Ze mną jest pan Krzysztof Leszczyński, ekspert do spraw elektromobilności Volkswagen Financial Services i partner grupy Cichy-Zasada. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W takim razie zacznijmy od tego, dlaczego samochody elektryczne. Dbałość o środowisko, oczywiście, ale co jeśli chodzi o rachunek, że tak powiem, zysków i strat w kontekście także budżetu?
To bardzo ważna kwestia. Oprócz oczywiście tego, o czym Pani powiedziała, czyli konieczność reakcji, nie możemy dalej emitować, tak jak to robiliśmy przez te wszystkie lata, również w kontekście transportu. No to z drugiej strony cała ta zmiana, ta transformacja wręcz, ona musi być dobrze policzona i tak naprawdę musi się opłacać. I ona ma szansę się opłacać, tylko
Komu? Czy firmom, czy właśnie takim osobom prywatnym?
tak naprawdę każdemu, kto się do niej dobrze przygotuje. To znaczy każdemu, kto rozpatrzy dokładnie, czy samochód elektryczny dzisiaj jest dla niego, jeśli tak, to jaki model, jakie ma potrzeby, które tym samochodem chce zaadresować, no i czy ma jak ten samochód naładować. To jest bardzo istotna kwestia. No i to wszystko powinno się też być policzone i zderzone z rzeczywistością, czy ma rację bytu.
Prąd wychodzi chyba taniej, prawda? Jeśli chodzi o tutaj utrzymanie tego samochodu niż no, tankowanie już czy benzyną, czy jakimś innym.
Tak. To tak naprawdę odpowiedź jest niejednoznaczna, bo to zależy, jak zawsze zresztą, ale to zależy od tego, jaki to prąd, czyli czy to jest prąd, który mamy w swoim gniazdku przysłowiowym w domu, czy też firmy mają u siebie na stanie niejako, czy to jest prąd na szybkich ładowarkach w trasie. No jeśli chodzi o ten ostatni, czyli na szybkich stacjach ładowania publicznych, no to on, można powiedzieć, wychodzi nawet jeszcze troszkę drożej od klasycznej benzyny. Natomiast jeżeli dobrze rozpoznamy proporcje, w jaki sposób samochód jeździ, w jaki sposób może być ładowany, no to zdecydowanie prąd tutaj ma duże przewagi kosztowe.
W takim razie jakie rozwiązania także systemowe są nam tutaj potrzebne? No skoro tak naprawdę samochody elektryczne są przyszłością, aby tak naprawdę też no, to było pod względem finansowym korzystne.
Tak. No więc właśnie, przede wszystkim ten dostęp do prądu musi być zapewniony, czyli jeżeli jest tylko taka możliwość, że kierowca może się naładować w domu, no to powinien mieć taką szansę, takiego wallboxa przysłowiowego, taką domową stację ładowania, gdzie tym najtańszym prądem może swój samochód służbowy nawet ładować, a później firma będzie mogła mu ten koszt zwrócić. Jeżeli chodzi o firmy, to również powinny mieć stację ładowania w swoich lokalizacjach i ten cały miks powinien być tylko uzupełniony o publiczne stacje ładowania na dalekich trasach.
Żeby zmiany mogły się dokonać, konieczna jest też zmiana świadomości i podejścia nie tylko przedsiębiorców, właścicieli firm, ale także zwykłych konsumentów. W takim razie jak to zrobić i z jaką barierą najczęściej tutaj Państwo się spotykają?
Tak, to jest niewątpliwie duża zmiana, dlatego że nie mówimy tylko o zamianie samochodu spalinowego na napędu spalinowego na elektryczny, ale mówimy wręcz o zmianie zachowań O nowym podejściu do mobilności. I to, jeśli chodzi o samo ładowanie, które jest kluczowe, to jest pierwszy, najważniejszy obszar, w którym ta zmiana musi zajść. Samochód elektryczny powinien być ładowany niejako w tle codziennych czynności, czyli kiedy kierowca pracuje w biurze, kiedy śpi, kiedy załatwia swoje sprawy w supermarkecie, w obiektach użyteczności publicznej, kinach, teatrach, no i też kiedy jedzie w trasie. Ale generalnie idea cała elektromobilności tylko wtedy będzie miała szansę powodzenia, jeżeli to ładowanie będziemy traktowali w tle, totalnie w tle codziennych działań, a nie myśleli o tym, no to gdzie ja teraz naładuję sobie samochód. Za przykład możemy pokazać telefony komórkowe. Nikt raczej się z nas dzisiaj nie zastanawia, jak on dzisiaj ten telefon naładuje. To się dzieje w tle.
Kwestia po prostu przyzwyczajenia. A jak tutaj wygląda, jeśli chodzi o rejestrację floty firm?
Jeżeli chodzi o floty firmowe, mówimy o 80%, ponad 80% nowych samochodów w Polsce jest zakupowane przez firmy, przez floty właśnie. No a floty z kolei, firmy liczą pieniądze. Ci, którzy, można powiedzieć, tacy fascynaci nowych technologii, szczególnie mówię o indywidualnych kierowcach, ale również o przedstawicielach małego biznesu, ci, którzy byli ciekawi tej technologii, można powiedzieć, już się trochę nią nasycili, to znaczy już takie samochody posiadają, już je użytkują. Natomiast firmy liczą pieniądze i to się musi im opłacać. Żeby się mogło opłacać, to o czym powiedzieliśmy, musi być zapewniona infrastruktura, która będzie obiektywnie najlepiej, najtaniej je zasilać, ale też konieczne są kwestie zarządzania ludźmi, kwestie przeprowadzania ich przez tą zmianę. O tym też powiedzieliśmy, to nie jest tylko zamiana napędu jednego na drugi.
Jeśli chodzi o firmy motoryzacyjne, tutaj się prześcigają one w kontekście nowych rozwiązań, jeśli chodzi o samochody właśnie elektryczne. Tutaj też Volkswagen ma już kilka takich modeli w swojej ofercie.
Tak, cały koncern Volkswagena bardzo prężnie działa na tym rynku. Można powiedzieć od typowo marki Volkswagen ID3, ID4, ID5, ID7, tudzież ID Buzz, poprzez modele Skody, Skoda Enyaq, modele Cupra Born. Jest tych modeli sporo. Audi oczywiście też Q4 czy Q8 e-tron. Jest w czym wybierać naprawdę. Natomiast cała idea, jaka przyświeca Volkswagenowi, to znaczy to jest dostarczenie kompleksowych rozwiązań. Czyli mówimy nie tylko o samochodach ze wszystkich możliwych segmentów, ale właśnie mówimy też o stacjach ładowania, no i całej tej edukacji, którą też cały koncern niewątpliwie prowadzi.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. A moim Państwa gościem był pan Krzysztof Leszczyński, ekspert do spraw elektromobilności Volkswagen Financial Service i partner grupy Cichy Zasada.
Dziękuję bardzo.